Zachęcam wszystkich gorąco do przyjścia na żółto. Jestem pierwszy.
Bardziej wyrównany bój.
Na pewno tak.
Weekend będę na żółto, mam nadzieję, że wy też przyjdziecie na żółto.
Chętnie ten pomysł realizować. Jeżeli pomysł okaże
Pamiętam atmosferę z ulicy Krakowskiej, w weekend powtórzcie to. W weekend wszyscy na żółto.
I nie ma sensu angażować.
Kwadrans przed końcem finału przez Larsa Waltera.
Myślę, że Wisła
Pokażmy wszyscy się jak z najlepszej strony i przyjdźmy wszyscy na żółto.
Chyba ciągle poza zasięgiem, jeśli chodzi o krajowe podwórko.
Przyjdźmy wszyscy w sobotę na żółto, pomóżmy zespołowi w walce o złoto.
Zapraszam wszystkich na mecz. Przyjdźmy wszyscy na żółto.